Cześć, witajcie, witajcie w sierpniu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, koziorożce moje drogie. Co tam u Was słychać? Co tam u Was słychać? Mówcie, piszcie. Wiecie, że ja za każdym razem czytam Wasze komentarze, nawet jeśli nie odpowiadam. Bardzo lubię czytać, co się u Was dzieje, co tam słychać, jak się czujecie. Mam takie poczucie jakiejś więzi wtedy z Wami. Mhm. A skoro się ściągamy, to wiadomo, że tak jest. Kochani, jak wiecie, prowadzę cotygodniowe live'y we wtorki o godzinie dwudziestej pierwszej lub w środę o godzinie dwudziestej pierwszej. Śmiało piszcie do nas na czacie. Działamy magicznie, zazwyczaj zapalamy świeczuchy na czyjąś intencję dla kogoś. Także tak troszkę jest, moi drodzy. Czekajcie, za mocno mnie widać. O! Teraz jest lepiej. <laughs> No to co, zaczynamy. Moi drodzy, pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Nie z każdym będą rezonować. Także jeśli teraz z Tobą nie rezonują, to zapraszam innym razem, a przede wszystkim zobaczcie sobie filmiki z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku nagrywałam dla Was, kochani, filmiki na poszczególny znak zodiaku i są tam ogólne czytania, jak i również poszczególne na każdy miesiąc. Także myślę, że warto zerknąć do tych czytań. Do tych czytań. Dobra, bardzo proszę o prowadzenie. Bardzo proszę o prowadzenie dla koziorożca. <clears throat> Bardzo proszę o prowadzenie dla koziorożca. Jak wiecie, założyłam kanał po angielsku. Jeśli ktoś tam potrzebuje, to zapraszam również do kanału w języku angielskim. Tam mniej nagrywam, bo mam mniej czasu niestety, ale mam nadzieję, że z czasem jakoś się to nam rozrośnie. Proszę o prowadzenie dla koziorożca. Proszę o prowadzenie o kozio- dla koziorożca. Wskazówki, wydarzenia, energetyka w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku koziorożec. Koziorożec, sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok. Koziorożec, sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok. Sierpień, koziorożec. Proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Z intencją dla osób słuchających. Wow! Arcykapłanka. Koziorożce, czy Wy nie miałyście arcykapłanki jakoś w tamtym miesiącu? Jakoś tak trochę... O wow, jak pięknie! Zaraz Wam powiem. Wow, ile wielkich arkan. Koziorożce. Koziorożce. Przede wszystkim powiem tak, koziorożce swojej energii, czyli denarowej, czyli ziemskiej. Patrzcie na sny, na wizje, na przekazy, na znaki koziorożce, ponieważ w tym miesiącu bardzo, bardzo dużo wszechświat i osoby z przestrzeni astralnej, duchowej będą chciały Wam przekazać odnośnie Was, odnośnie Waszego życia uczuciowego, jakoś tak mm, drogowskazów, co dalej. Na, na tej zasadzie arcykapłanka mówi, przemedytujcie sobie podczas tej karty, czy rysujcie, jeśli nie macie, czy zapoznajcie się z tą kartą arcykapłanki. Mówi, że macie wytężoną intuicję w tym miesiącu i tak bardzo mocno odczuwam to, że to będą dla Was znaki koziorożce. Na sierpień dwa tysiące dziewiętnasty rok. Sny, Wizje, em, jakieś wiadomości od osób z dawnych lat. To wszystko do Was przyjdzie w sierpniu i będzie się tyczyło Was, ale jako osób takiej, jako osoby takiej uczuciowej. Co dalej z tymi uczuciami? Co dalej z tymi osobami, z którymi jesteście? Dosłownie tak, także e, czekajcie na znaki. I teraz tak, koziorożce, powiedziałam wow, ponieważ bardzo się cieszę. Koziorożce zdecydowanie coś kończą w sierpniu, ale zdecydowanie i nie tak jak wodniki, że kończą i mają jakieś trudy, tylko wy kończycie, koziorożce, jakieś toksyczne sytuacje, relacje, odcinacie się, odchodzicie od relacji i idziecie w nowe, idziecie w nowe. No zobaczcie, macie od razu kartę głupca przy śmierci, co jest dla mnie niesamowitym przekazem jasnym i klarownym, że koziorożce zaczynają nową drogę. Co niektórzy się przeprowadzą, co niektórzy się wyprowadzą, co niektórzy zaczną nowe kierunki studiów, co niektórzy naprawdę wyjadą. Ale generalnie chodzi mi tutaj, że dużo się zadziewa w tej sferze uczuciowej. Niektórzy podejmą decyzję o długoletnim, w długoletnich związkach o rozstanie się jednak, o wzięcie tego nowego człowieka, który tu jest, o przyjęcie nowej osoby, która gdzieś tam się czai. A dla niektórych świeżaków w związkach może nadejść decyzja o wspólnej przeprowadzce, o wspólnym mieszkaniu, o wyprowadzce. Gratulacje koziorożce, naprawdę gratulacje, zrobiłyście, mam poczucie, duży krok naprzód w swojej przemianie energetycznej, w swojej przemianie duchowej w tym roku. Sierpień doskonale Wam to pokaże, bo w sierpniu nowe, mm, pozytywne rzeczy i informacje. Dosłownie, dosłownie tak. I to się dla Was, koziorożce, właśnie zadziele, zadzieje. No i bardzo się cieszę, bo zazwyczaj ta śmierć pokazuje mi się przy innych kartach, na przykład przy demonie, na przykład przy wisielcu. No nie zawsze, ale najczęściej w czytaniach ogólnych. A tutaj od razu z taką świeżością, a z tego starego wchodzicie w nowe, więc no wow, koziorożce po prostu jeden wielki wow. I teraz idąc dalej, tak jak już mówiłam, co niektórzy robią jakieś przesunięcia, przetasowania siebie w innej przestrzeni, a mianowicie idziecie do innego miejsca, się przeprowadzacie za namową jakichś tutaj osób, za namową tego partnera czy partnerki, co jest dla Was na korzyść. Ale jedyne co, na co zwróciłabym uwagę koziorożce, na kobietę przy finansach, na kobietę przy współpracy, na kobietę jakiejś wspólniczce, szefowej, coś tu jest niejasne, jeśli chodzi o finanse. I w związku z tym, koziorożce, miejcie oczy szeroko otwarte. W sensie jest tutaj ukazana mi współpraca na ten miesiąc, jakaś wytężona wasza praca przy projektach z innymi osobami, jakoś bardzo dużo osób do tej współpracy, trzeba będzie się bardzo mocno dogadywać koziorożce, żeby ugrać swoje. Natomiast jakaś kobieta wychodzi mi przy finansach niekorzystna.
Na zasadzie może nie ze świadomością, ale coś tutaj będzie próbowała więcej ugrać dla siebie niż dla Was, koziorożce. A dlatego miejcie oczy szeroko otwarte. To co tyle. Przy tej ósemce kielichów chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że ktoś z daleka do Was przyjedzie w sierpniu. Ktoś z daleka, ktoś z podróży, ktoś o kimś usłyszycie, ktoś, kto do Was jedzie, będzie chciał się z Wami spotkać, będzie miał dla Was wiadomość o spotkaniu. Ktoś naprawdę, kogo dawno nie widzieliście, nie widziałyście, z daleka będzie wracał i będzie chciał się spotkać. Dosłownie tak. No dobrze, koziorożce. No dobrze, pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Wszystkiego cudnego Wam życzę. I co? Widzimy się w następnych filmikach. Do następnego razu. Oczywiście co tydzień zaglądajcie na moje horoskopy cotygodniowe. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Wszystkiego cudnego. No, oczyszczone. Buziaki. Hej, pa, pa!